Cześć, witajcie moi drodzy. Mamy czwartek, zapraszam was na Klina. A więc tak, yy, jo, czwartek się zastanawiam, bo nagrywam to trochę wcześniej. Yy, no dzisiaj będzie, będziemy dalej, dalej ciągnęli temat z, yy, no tylko dzisiaj. A na dzisiaj mamy następujący tekst i on jest taki. Tylko dzisiaj chcę dostosować się do tego, co jest, a nie próbowywać, nie próbować dostosowywać wszystko do moich własnych życzeń. Chcę sprostać mojemu losowi, jakikolwiek on będzie. I tu pojedziemy dzisiaj w temacie uzależnienia. Eee, moi drodzy, jeżeli ktoś nie pije już ileś tam lat, doskonale wie, jak bardzo trudno zmienić własne nawyki. Czasami to przychodzi łatwo, a czasami to jest po prostu walenie głową w mur, nie? Często to tak naprawdę idzie od naszej decyzji, bo jak czegoś bardzo chcemy, to też nam przychodzi łatwiej, nie? A na ogół nie chcemy, bo nam wygodnie z jakiegoś powodu i to wtedy się kończy jak kończy. Więc jest coś takiego, że próbujemy, oczekujemy od rzeczywistości, że będzie taka, jak my chcemy, nie? Oczekujemy, że nie będzie bólu, że nie będzie cierpienia, że nie będzie przemocy, że nie będzie głodu, chorób, nie wiem czy mówiłem, plaki nie wiadomo czego, wiesz co, <coughs> co jest, nie? I w ogóle, że wszyscy będziemy żyli w krainie żygających tęczą jednorożców. Nie wiem, jeżeli masz takie oczekiwania, to nie da się na trzeźwo ich spełnić, absolutnie. Znaczy ich się nigdy nie da spełnić, bo jak się schlasz czy naćpasz, no to się odetniesz od rzeczywistości i przez chwilę będziesz jak ten żygający koń tęczą, no żygający na pewno, yy, ale nie zmienisz rzeczywistości, nie? To jest walenie głową w mur, jeżeli próbujemy dostosować rzeczywistość do naszych oczekiwań, do naszych wyobrażeń. I tylko dzisiaj chcę dostosować się do tego, co jest, a nie próbować dostosowywać wszystko do moich własnych życzeń. Chcę sprostać mojemu losowi, jakikolwiek on będzie. To jest odwaga. Moi drodzy, <clears throat> bardzo często chcemy coś w życiu zmienić, ale tak naprawdę to częściej chcemy, by wszystko zmieniło się samo na naszych warunkach i wtedy, kiedy my chcemy. No i wtedy tak siedzimy, tupiemy nogą, no i się nic nie zmienia. No się nie zmienia, no bo jak ma się zmienić? E, jeżeli naprawdę chcesz, żeby się coś zmieniło, to przyjmujesz życie takim, jakim jest. Ja mówię, że <clears throat> cała sztuka w spełnionym życiu polega na tym, żeby lepić z tej gliny, którą się ma. I oczywiście nie mamy wszyscy równego startu. No, pomijając już, wiesz, w jakim, nawet to w jakim kraju się urodzisz, w jakiej rodzinie się urodzisz. Ale mamy też pewne cechy fizyczne, które mogą nam w czymś pomóc bądź przeszkodzić. Koniec, kropka. Taka jest kuźwa rzeczywistość. I absolutnie nie mo-, nie ma czegoś takiego, że wsz-, każdy może być każdym, wszyscy mogą być wszystkim. Nie, to jest bzdura i najgłupsze kłamstwo, jakie w życiu słyszałem. Jedno z najgłupszych przynajmniej. Cała sztuka polega na tym, żeby lepić to życie z gliny, którą masz. I cała sztuka polega na tym, żeby dostosować siebie do życia, jakie masz. Nie wolno wpaść w pułapkę, czyli mm, mieszkasz wśród, nie wiem, <clears throat> trzeź-, pijących alkoholików, chcesz przestać pić, no to żebyś kuźwa jakoś funkcjonować z tymi ludźmi, no to będziesz dalej chlał, no bo kto nie pije, ten kabluje, wiadomo, nie? Jak to idzie. Nie, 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 nie o to chodzi i myślę, że o tym wiesz, że nie o to chodzi. My lubimy sobie takie skrajności przedstawiać po to, żeby dalej, wiesz, w swoim gniazdku, no, się tam klepać po ramionku. Absolutnie nie o to chodzi. Natomiast jeżeli jesteś uzależniony, jesteś chory, to nie idziesz w to w ten sposób, no jestem uzależniony, to będę chlał. Nie, jesteś chory, to trzeba się leży, leczyć, koniec, kropka, nie? I bierzesz w pełni to na swoje barki, czyli wiąże to się z pewnymi ograniczeniami. Chociażby to, że nie będziesz łaził <clears throat> na imprezach, gdzie się chla, na okrągło, nie? Zwłaszcza na początku drogi, wiesz. Później dochodzisz do takich wniosków, że właściwie to jest bez sensu, ale na początku drogi <clears throat> sorry, <clears throat> jest to pewna strata, z którą nale- należy się pogodzić. Zwyczajnie. Dlatego mm, tylko dzisiaj spróbuj spojrzeć na to, na swoje życie, że przyjmuję je w pełni takie, jakie jest. I będę zmieniał z tymi e, wartościami i z tymi trudnościami, które mnie w nim spotkają. Koniec, kropka. Będę kleił z tego, co mam. A i tak coś się wyklei, nie? <clears throat> Bo wydaje mi się, czy jestem przekonany o tym, że mimo iż mamy nierówny start, to wszyscy możemy poczuć szczęście i spokój. A tak naprawdę wszystkim nam na tym zależy, nie? Podstawowy warunek to przyjąć życie takim, jakim jest. A są w nim smutki i radości. Są w nim trudności i są w nim różne fajne rzeczy, nie? Mamy czasami z góry, czasami mamy pod górę, po prostu. I dopiero kiedy to przyjmiesz w pełni, dopiero wtedy jest szansa na jakiekolwiek zmiany, na modelowanie i prowadzenie tego życia we właściwym kierunku. Więc jak odstawiasz chlanie, czy chcesz odstawić chlanie, i chcesz, żeby to ci się w miarę względnie udało, bez jakiegoś większego bólu, bez jakiegoś dużego poczucia straty i tak dalej, to jest pierwsza rzecz, którą potrzebujesz przyjąć. Nie potrafię chlać. Chlanie mi nie wychodzi, chlanie mi kuźwa szkodzi, demoluje życie, rozwój, rodzinę, zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc albo będę chlał dalej i próbował dostosować rzeczywistość do tego chlania, co się kończy zawsze tak samo, urywanym filmem, albo po prostu pójdę w drugą stronę, więc dostosuję swoje życie do trzeźwienia. A tam jest tyle zaleceń na tym kanale również, więc wykorzystaj te zalecenia, dostosuj siebie do tych zaleceń, a mogę ci obiecać, że już za kilka miesięcy będziesz w innej rzeczywistości, absolutnie. Tego mogę być pewien. Tyle, moi drodzy. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Eee, a my się oczywiście widzimy jutro w Klinie. Pogody w serduchu. Pozdrawiam. Cześć.